Dobra, zaczynamy, bo jak nie nagram tego wideo, to w ogóle nie będzie wideo. Cześć i dzień dobry i witam Was z Baseball Field, no bo jeżeli ma być kanał o Ameryce, jeżeli jest kanał o Ameryce, to jak nie najlepsze miejsce, żeby nagrywać właśnie na Baseball Field, czyli The All American Sport. Tak mówi się tutaj, All American Sport. Baseball. Właśnie tutaj skończyli z tyłu za mną grę, grają tam dalej, a ja próbuję Wam coś nagrać. Haniusia tutaj bawi się, a chłopaki nie grają w baseballa, bo oni grają w piłkę, także są na innych boiskach.
My arm got so big. Let's try.
Dobrze, jednym z moich najbardziej oglądanych filmów ostatnio jest film Jak żyją Amerykanie. I pokazuje on biedne i bogate osiedle. Jeżeli nie widzieliście, serdecznie Was na ten film zapraszam. I tak się zastanawiałam, dlaczego on ma taką oglądalność. No, nic dziwnego, to nasza natura chcieć wiedzieć, jak inni żyją. Myślę, że czy to jest w Ameryce, czy gdzieś indziej, zawsze do jakiegoś stopnia będziemy się tym interesować, bo to jest ciekawe. Ja też lubię oglądać i patrzeć, jak ktoś nagrywa z innych krajów i pokazuje, jak żyją, czy biedni, czy bogaci, jak sobie ktoś układa życie w innym kawałku świata, nawet jeżeli to jest w Polsce. Teraz dużo było komentarzy, patrzcie, jak fajnie światło się zmienia, bo już jest u nas 19, także przebaczcie mi za te różne koloryzacje. Ale wracając do tematu, co było najbardziej komentowane na tym filmie, to właśnie to biedne osiedle. I często spotykane komentarze na moim kanale są w temacie, bo Ameryka to już nie ten kraj, co kiedyś był.
Przeciętny Amerykanin zarabia dzisiaj tyle samo, co na początku lat 70., płace realne pozostały na niezmienionym poziomie.
Their income has not gone up. So they have expanded their consumption.
Ich dochody nie wzrosły. Wzrost konsumpcji pokrywały kredyty.
They've spent more just by borrowing.
Oczywiście przecież wszyscy wiemy, że Ameryka nie jest tym krajem, co kiedyś była i to nie jest od dzisiaj czy od roku czasu, ale naprawdę to już można powiedzieć przez ostatnie 30 lat. Jeszcze jak my tutaj przyjechaliśmy w 94 roku, miejąc nic, mogliśmy się do czegoś dorobić, ale <laughs> to już były trudne sytuacje. Później mieliśmy 2011 rok, kiedy Ameryka naprawdę przeżyła kryzys i jeżeli by ktoś tak dobrze popatrzył, to z tego kryzysu nigdy nie wyszła.
Ogromne długi i wysokie bezrobocie sprawiły, że ludzie należący kiedyś do klasy średniej nagle znaleźli się w warunkach krajów trzeciego świata.
Ameryka może być dalej tym pięknym, cudownym krajem płynącym miodem. Wiadomo, że to nie jest już to i nigdy tego nie głosiłam, że dalej w Ameryce jest super łatwo, super można się dorobić. Oczywiście można jakieś sukcesy tutaj zdobyć, ale to nie znaczy, że gdzieś indziej nie można ich zdobyć. Często właśnie oczerniamy tą Amerykę, ale to nie jest do końca oczernianie, bo to jest w sumie prawda. Także ta biedna Ameryka, która już sobie nie radzi i dużo naukowców to również potwierdzi.
We are all riding off a cliff.
Staczamy się z naszych wyżyn.
I'm afraid that the economy will go down.
Gospodarka upada.
A supernova in science.
Przypomina to zjawisko supernowej.
A supernova is a star that to the rest of the galaxy looks like the most dazzling, shiny object in the world.
Rodzi się niezwykle jasna gwiazda, która w środku okazuje się pusta i wkrótce zaczyna obumierać.
But at its core, there's nothing.
Zostaje czarna dziura, pustka.
There's a black hole. There's a vacuum.
Jednym z takich ważniejszych tematów, co chciałam dzisiaj poruszyć, jest czemu Ameryka robi się tak szybko biedna, czemu ludzie tak szybko spadają i lądują na ulicach czy w lasach, bo są całe osiedla w lasach bezdomnych ludzi i oni nie tylko żyją na ulicach. I moim zdaniem, biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, czemu ludzie tak szybko mogą się stoczyć z bycia w miarę zamożnym, z bycia właścicielem w cudzysłowiu domu. Muszę sobie podejść, przepraszam Was za to słońce, ale Hania mi ucieka. I I w momencie, kiedy tracą pracę, tracą wszystko.
My partner basically said to me one day, we don't have any money left. But anyway, it's sort of too hard to kind of even comprehend, really.
No to już ma duże do czynienia z tym, jak Ameryka żyje ogólnie, a Ameryka lubi i jest nauczona żyć na kredycie. Tak, bierzemy kredyt, tak zwany mortgage na dom, zapożyczamy się, no bo inaczej jak większość z nas może kupić dom, jeżeli nie weźmiemy kredytu. I oczywiście bank bierze pod uwagę to, że musimy mieć tam jakieś swoje zarobki, w razie czego jakbyśmy stracili jedna osoba czy druga, jeżeli bierzemy pod uwagę małżeństwo, że jakoś damy sobie radę ten dom spłacać. Ale później co się dzieje? Dużo ludzi jeszcze bierze następny kredyt, czyli już podwójny kredyt pod ten pierwszy kredyt na dom. No i oczywiście zadłuża się maksymalnie na kartach kredytowych. To już jest takie, nie wiem, amerykańskie po prostu życie, że <laughs> żyjemy na kredycie.
Amerykanie nie chcieli ograniczać konsumpcji. By utrzymać wysoki poziom życia, zaczęli zaciągać pożyczki. W większości pod zastaw domów, których wartość często była przeszacowana.
Także moim zdaniem nawet najbardziej pracowita osoba, która zapożyczy się w taki sposób, w momencie kiedy traci pracę, szybko może stracić wszystko. Czy ma tą pożyczkę na dom, czy są te pożyczki na coś inne i oczywiście zapożyczenie na kartach kredytowych. Także to jest już taki amerykański styl życia. Tutaj zaraz obok mnie grają w baseballa, jeszcze jest mecz, a ja zasuwam za Hanią, bo wypatrzyła koleżankę. Także dajcie mi znać, czy zgadzacie się ze mną, czy nie zgadzacie się ze mną. W sumie każdemu jest szkoda ludzi, którzy lądują w takich sytuacjach bezdomnych, później żyją przez lata albo na ulicy, albo przy jakichś przytułkach i tym gorsze są sytuacje, jeżeli ci ludzie właśnie mają dzieci.
Nie potrafię się z tym pogodzić. Nie rozumiem tego, co się stało. To szaleństwo.
Happened?